W dzisiejszym odcinku Światowid na szlaku zapraszamy do malowniczej miejscowości oddalonej czternaście kilometrów od Elbląga. Pokażemy Wam ruiny kościoła, cmentarz ewangelicko-menonicki oraz pomnik powstańców listopadowych. Zapraszamy do Fiszewa. W świecie, gdzie wszystko jest zamknięte, a słowo lockdown wypowiadamy częściej niż urlop i wyjazdy zagraniczne, ekipa programu Światowid na szlaku zabiera Was w podróż po regionie. Fiszewo, ta mała wioska zamieszkała przez niecałe trzystu mieszkańców, kryje w sobie wiele tajemnic i ciekawostek. Pierwsza wzmianka o tej wsi pochodzi już z tysiąc dwieście pięćdziesiątego siódmego roku. Możemy, panie Leszku, dowiedzieć się, jaka jest historia Fiszewa?
Wszystko to się wiąże z bytnością Krzyżaków na tym terenie. tysiąc dwieście pięćdziesiąty siódmy rok jest to data pierwszej wzmianki w ogóle o tym miejscu. Fiszau, bo to wtedy była taka nazwa Fiszau. Niewielki gród drewniano-ziemny, który tutaj istniał do roku mniej więcej tysiąc trzysta dwudziestego. Yy, łączył ten cały system krzyżacki od Zantyru, czyli w okolicach Białej Góry, aż do Elbląga. Potem jest siedziba prokuratora, potem wójta, yy, i sam ten gród jest przeniesiony do pobliskiego Neuhof, czyli dzisiejszy Nowy Dwór, yy, Elbląski.
W Fiszewie do lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku istniały dwa kościoły. Protestancki został rozebrany po wojnie, a ruiny katolickiego możemy podziwiać do dzisiaj. Przetrwał on dzięki interwencji królów polskich, którzy obejmowali go swoim patronatem, choć i tak w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym spłonął w pożarze.
Jednym z najciekawszych zabytków Fiszewa jest kościół, przy którym się obecnie znajdujemy. Kościół ten, co ciekawe, on jest widoczny z drogi krajowej dwadzieścia dwa, czyli to jest miejsce, które generalnie na tej trasie Elbląg-Malbork mogło być takim miejscem często odwiedzanym przez turystów. Kościół spłonął po wojnie w niewyjaśnionych okolicznościach i to jest do dzisiaj, no nie legendą, ale taką ciekawą opowiastką o, o tym miejscu.
Tak, kościół ma pochodzenie średniowieczne. Według Bernarda Schmidta i Henryka Dąbrowskiego pierwsze wzmianki o tym kościele pochodzą z roku tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego, tysiąc czterysta, czyli to mniej więcej jest data budowy tego kościoła, kościoła katolickiego. No i od samego początku kościół ten miał kłopoty. Kłopoty już w połowie siedemnastego wieku dwukrotnie naprawiano między innymi ścianę północną, zresztą widać różnicę w budowie tej ściany północnej, jest z innej cegły. Na początku dziewiętnastego wieku zawaliła się, zawaliło się prezbiterium, bardzo szybko je co prawda odbudowano, ale podczas powodzi w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku ponowne duże uszkodzenie ściany północnej, wali się ta ściana, wali się też prezbiterium i dopiero odbudowano tą część tego kościoła właśnie na początku dwudziestego wieku, tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset piętnaście i wtedy też dobudowując masywną wieżę. Jeżeli chodzi o tą ruinę, to faktycznie jest taka ciekawostka odnośnie tego wyglądu. Wielu ludzi sądziło, że jest to skutek działań drugiej wojny światowej. No niestety prawda jest bardzo prozaiczna, no i czasami wręcz śmieszna, ponieważ jest tu taka przypowieść, opowieść żartobliwa o tym, jak straż pożarna w Malborku dostała informację o pożarze, ponieważ był to pożar, który odbył się z trzydziestego marca na pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Kościół płonie, straż pożarna myśli, że to jest żart prima aprilisowy, no i niestety kościół spłonął. Zanim straż przyjechała, to już było po pożarze.
Opowieści, historie, legendy to nasi widzowie lubią najbardziej. Wysłuchajcie zatem legendy o pewnym tunelu.
Istniała część taka tunelu, stoimy przed portalem południowym tego kościoła. Kościoły katolickie są orientowane, czyli można bardzo łatwo się zorientować w kierunkach. A tu właśnie we wnętrzu tego portalu, w tej wnęce znajdowało się faktycznie takie niewielkie przejście podziemne, obudowane cegłami, ale nie było to żadne przejście tajemne do Zamku Krzyżackiego w Malborku, tylko prawdopodobnie była to ostatnia droga ucieczki. To był dosyć duży kościół, można zakładać, że kościół i warowny, i tą drogą mogli ewentualnie uczestnicy tego kościoła uciec gdzieś na bok w jakimś zaroślach, gdzieś około sto metrów, pięćdziesiąt metrów mogła ta podziemna, kręta ścieżka gdzieś tam uchodzić.
A że w Fiszewie nie brakuje ciekawostek, pokażemy Wam kolejną z nich.
Zegar słoneczny, jeden ze słoneczników, jak to popularnie nazywa jedna z osób, która zajmuje się ewidencją tych zegarów w Polsce. Zegar słoneczny na ścianie południowej to nic innego jak skutek działań papieża Rzymu Sabiniana z okresu sześćset cztery sześćset sześć, który właśnie nakazał umieszczanie na kościołach zegarów słonecznych, a wszystko to się wiązało z obowiązkiem odprawiania mszy w określonych godzinach.
Pozostając w temacie przemijania i ulotności, wybierzemy się teraz na cmentarz ewangelicko-menonicki, który znajduje się w Fiszewie. To na nim zachowały się nagrobki o wyjątkowych kształtach, kryjące wiele niebanalnych historii.
Cmentarz ewangelicko-menonicki jest takim świadkiem bytności na tym terenie i ewangelików, i menonitów. Nam najbardziej tu w tym momencie chodzi o menonitów, bo to jest kluczowe, kluczowy temat tego cmentarza. Cmentarz menonicki został założony dopiero pod koniec osiemnastego wieku, początek dziewiętnastego wieku, dokładnej daty nie znamy, ale przyczynkiem tego założenia cmentarza może być właśnie ten grób, nagrobek, który znajduje się przy kościele katolickim Kateryny Elizabeth Silman, to jest nagrobek z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a najstarsza stela menonicka, która znajduje się tutaj na tym cmentarzu, to jest stela oparta idealnie o, to, o ten klon z tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku. Bardzo ciekawe, nietypowe, takie czasami wzruszające miejsce, gdzie jesteśmy świadkami takiej swoistej symbiozy natury z doczesnością życia. Tu można się zastanowić właśnie nad przemijalnością życia. Tu akurat w tym miejscu mamy taki piękny nagrobek, stelę menonicką, wystawioną przez Johanna Penera. Pod tym nagrobkiem pochowana jest czwórka dzieci. Czwórka dzieci, począwszy od dwunastoletniego, ośmioletniego, czteromiesięcznego i na samym końcu nie do końca wiadomo, ile miało, ale podejrzewamy, że też bardzo krótko żyło.
Ostatnim przystankiem w podróży po Fiszewie jest obelisk. Upamiętnia on tragiczne losy powstańców listopadowych, o których przecież wspominał już Adam Mickiewicz w księgach Pielgrzymstwa Narodu Polskiego.
Zostają zmuszeni do tego, aby wymaszerować w kierunku Królestwa Polskiego. Wzburzeni chcą się udać na skargę do generała Schmidta, do Malborka. Prusacy, żołdacy pruscy zastępują im drogę i wtedy padają pierwsze strzały. Ginie ośmiu powstańców, dwunastu zostaje rannych. I mogiła, którą tutaj mamy, symboliczna mogiła, upamiętnia tych zmarłych, zabitych powstańców. Osiem drzew, które jest posadzone wokół tej mogiły, ma symbolizować tych zmarłych powstańców.
Mamy nadzieję, że kolejną weekendową wycieczkę odbędziecie już do Fiszewa. Miejscowość stara się wykorzystywać swój historyczny potencjał. Nie ma się czemu dziwić, Fiszewo charakteryzuje się przecież bogatą historią oraz postawą mieszkańców, którzy chcą tę historię ocalić od zapomnienia. I na tym kończymy dzisiejszy trzeci odcinek programu Światowid na szlaku. Już teraz zapraszam serdecznie na kolejny, który w całości poświęcony będzie Wysoczyźnie Elbląskiej. Do zobaczenia.